Te hmm? kwiaty działają jak kwas umrówek. O, przyleciałaś, mała brudasko. No, no to wskakuj. <laughs> tu jest bardzo miło. N nie jest miło. Ciągle mnie swędzi. Bo ten pyłek jest do wcierania, nie do jedzenia. A, a... Pani Pszczoło, dziękuję. Może my pomożemy teraz pani? Hmm. Nie jestem pewna, czy takie dwie małe niezdary pomogą mi uspokoić moje larwy. A może by je tak przewietrzyć? A jednak dwie niezdary się przydały. Dobrze, może jednak nie jesteście tacy niezdarni. Dobrze, tyle wystarczy dla całego ula. Dzięki, mrówki. Zawsze do usług, Maju. Auj. Wybacz. Drogie pszczoły, jeśli chcecie wytępić... Ciebie, Guciu, też tak oblazły? Tak, bo no to Maja przyniosła do Ula te wszy. Guciu! No, świetnie. Widzisz, co narobiłaś? Ja tutaj nie wejdę, bo jeszcze coś złapię. Kochana, dzięki temu środkowi na wyszki wszyscy przestaniemy się drapać. Cóż, w sumie nic nie szkodzi próbować. Nic nie spędzi. Dziękuję, maju. W pyłku jest miło i weszki giną. Do kąpieli, moje pszczółki! Przekażmy królowej dobrą wiadomość. Ojejku! Jednak ten pyłek wcale nie działa! Te wszy są wszędzie! Te wszy oblazły nam ul! Stać! Cały ul jest zawszony! Nie wolno wlatywać! Trzeba szybko ewakuować królową!